Wyniki próbnych matur w słupskich szkołach podsumujemy z Wioletą Kurtiak, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego nr 5 w Słupsku. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
To na początek, zanim o innych szkołach, o pani ogólniaku. 90 prawie procent zdawalności to dobry wynik, to taki jak zawsze wynik?
No, ten wynik nie odbiega od wyników z poprzednich lat. No, nasi uczniowie gdzieś tam jeszcze liczą, że mają czas na przygotowanie się. Ja tak wspomnę, że brakuje nam studniówki, bo zawsze na studniówce odliczaliśmy dni od studniówki do matury. No teraz tego nie ma, więc myślę, że ta próbna matura zaczyna już odliczać czas i to jest dla nich czas na naprawdę już solidne przygotowanie się.
No, tego czasu na przygotowanie się solidne jest niewiele, bo miesiąc, chyba że to jest odpowiedni czas, żeby nadrobić zaległości.
No, naszym uczniom co roku udaje się nadrobić te zaległości. Oni być może ten egzamin próbny nie traktują jeszcze tak bardzo solidnie jak maturę. To jest taki przedbieg. Przygotowują się, uczą się również procedur na maturze, bo to jest dość istotne, żeby przyszli później na maturę niezestresowani, żeby wiedzieli, co ich czeka, jak mają się zachować. No i myślę, że gdzieś zostawiają jeszcze sobie czas na to takie przygotowanie się solidne do matury po próbnej.
O ile na poziom egzaminów z języków obcych, niemieckiego czy angielskiego, w niektórych szkołach uczniowie zdawali z obu tych, mieli do wyboru oba te języki. Tutaj wyniki są wysokie albo bardzo wysokie. Z języka polskiego i matematyki no już różne.
Różne, ale no musimy wziąć pod uwagę, no znamy siebie, ludzi, wiemy, jak to jest. Humaniście trudno nauczyć się matematyki, <laughs> odwrotnie i ścisłowcowi trudno nauczyć się języka polskiego i to zazwyczaj tak wygląda, że właśnie w takich oddziałach te wyniki są troszeczkę niższe, ale oni się naprawdę mobilizują i zdają maturę.
Wyniki te zbiorcze matury próbnej pokazały, że jest duża różnica między liceami i technikami, co nie dziwi, bo ta różnica była zawsze. Licea, zdawalność minimalna to 80%, ta maksymalna dochodziła do 100%, natomiast w technikach niespełna 60% w najlepszym technikum, najlepszym pod względem wyników, a w tym najgorszym technikum to tylko 40%. O czym to świadczy?
No ja myślę, że tak jak u nas, nasze wyniki na próbnych naszych uczniów są niższe niż później matury, tak? Więc tutaj też te wyniki są niższe na próbnych, ale ja jeszcze raz podkreślam, próbny egzamin nie jest obowiązkowy. To niekoniecznie dla uczniów technikum jest priorytet. Jeżeli uczeń trafia do technikum i on widzi się w tym zawodzie, to on stawia na egzaminy zawodowe, na kwalifikacje, a nie na maturę. Natomiast matura jest ważna dla tych, którzy będąc w technikum chcą kontynuować studia, naukę dalej na studiach, albo chcą zmienić zawód. I może z tego to wynika, ale z tego co wiem, to te wyniki próbnej też zbyt dużo nie odbiegają od wyników matur z poprzednich lat, próbnych oczywiście, tak, w technikach.
Wyniki nie odbiegają, ale rzeczywistość, również ta szkolna, przez ostatni rok zmieniła się całkowicie.
To jest prawda.
Czy teraz jest trudniej, dużo trudniej, czy po prostu inaczej przekazywać wiedzę?
Ja myślę, że to zależy od uczniów i od nauczycieli, od ich predyspozycji. Teraz ten sposób nauki, nauki zdalnej, no daje preferencje tym uczniom, którzy potrafią samokształcić się, czyli potrafią już niemalże jak studenci funkcjonować. No i też ważna jest ta samodyscyplina. Jeżeli uczniowie mają te cechy, to oni wygrywają w tym systemie. Chociaż jest trudno, bo oni być może, że płacą w inny sposób za to.
A czy szkoła ich do tego przygotowała? Czy szkoła ich do tego nauczyła?
Oj, powiem, że to jest trudne. My od wielu lat stawiamy na to samokształcenie i samodyscyplinę. Aczkolwiek czasami mi się wydaje, że oczekiwania uczniów i oczekiwania rodziców są zupełnie inne. Oni chcieliby jednak, żeby całą wiedzę przekazywać, a ja myślę, że ważne jest, żeby w tej szkole już takiej ponadpodstawowej uczniowie stawali się jak najbardziej samodzielni.
Miesiąc został do matury, 4 tygodnie. To jest czas, żeby się przygotować, to jest czas, żeby poprawić wyniki, bo gdy prezentowano wyniki tej prawdziwej matury w ubiegłym roku, to mówiono, ona jest znacznie słabsza niż 2019.
Od poprzedniej.
Czy jest szansa, że ta matura nie będzie słabsza od poprzedniej?
No, nie jestem w stanie tutaj odpowiedzieć, ale no, raczej nie byłabym bardzo tutaj optymistką w tym względzie. Ja myślę, że uczniowie, którzy napisali próbną, którzy widzą, w których miejscach mają braki, z czym muszą jeszcze popracować i widzą to również nauczyciele, to są w stanie jeszcze coś wypracować. No, gorzej będzie w sytuacji, kiedy ogrom braków no, przytłoczy ucznia. No to myślę, że wtedy będzie trudno, tak? Ale można sobie tam etapami jakoś, że na przykład zdam jakiś przedmiot, a drugi jak nawet mi nie wyjdzie, ale będzie to jeden, to mam szansę na poprawkę.
Mówi Pani o pomocy nauczycieli. Czy to jest pomoc tylko podczas zajęć zdalnych, czy również maturzyści mogą się tutaj w szkole spotykać ze swoimi nauczycielami? Bo chyba taka możliwość jest.
To znaczy zdalnie na pewno, zdalnie dodatkowe jeszcze mają zajęcia, mają możliwość spotykania się w szkole i takie możliwości tutaj wykorzystujemy. Ostatnio wiem, że odbywały się korepetycje, ale oczywiście w reżimie sanitarnym, z matematyki.
Pani uczniowie są przygotowani do egzaminów?
No zawsze są te wątpliwości. Natomiast ja wierzę w mądrość moich uczniów. Wierzę, że są bardzo zdeterminowani. I ostatnio słyszałam wywiady przed próbną. Bardzo miło mi było to słyszeć, jak właśnie wypowiadali się, że czują się przygotowani.
I trochę optymizmu na koniec było. Bardzo dziękuję za rozmowę.